Tym razem wykonamy kolczyki za pomocą zawinięcia szpilki i wykonania sprężynki. Na szpilkę nakładamy przygotowany wcześniej kamień i przekładki. Szpilkę nad przekładką wyginamy pod kątem prostym. Nie obcinając nadmiaru szpilki, szczypcami okrągłymi formujemy lupik. Szpilkę dwukrotnie owijamy pod lupikiem. Wygląda to w ten sposób. Teraz nadmiar szpilki przycinamy szczypcami tnącymi. Kawałek szpilki po odcięciu doginamy szczypcami, aby nie był ostry i nie zahaczał nas. I teraz do lupika montujemy bigiel. W ten sam sposób czynność powtarzamy z drugim kolczykiem. Tutaj do wykonania kolczyka użyliśmy kostek z howlitu. Odginamy szpilkę. Szczypcami okrągłymi formujemy lupik. Możemy pomóc sobie palcem i nie wyciągając szczypiec owijamy szpilkę pod lupikiem. Przycinamy pozostałą szpilkę i końcówkę doginamy szczypcami płaskimi. I montujemy bigiel.
Mamy gotowy kolczyk.